Witajcie na kanale ZeptoBox, z tej strony Waldemar Wawer. Zapewne nurtuje Was cały czas problem zbyt wysokiego napięcia w sieci, skoro zaglądacie na ten film. To urządzenie to WattRouter, czyli taki router energii elektrycznej, a routing nawet w internecie jest to hasełko bardzo znane, znaczy przede wszystkim router internetowy, każdy wie, co to jest, a router energetyczny będzie służył dokładnie do tego samego, czyli do przekazywania energii na odpowiednie urządzenia. I dziś chcę Wam to pokazać w tym filmie. Jednocześnie chciałbym Wam gorąco podziękować za wsparcie udzielone przez wpłaty na konta, które są w opisie poniżej pod każdym filmem. Jednocześnie chciałbym podzielić się też taką nowiną, że uruchomiłem sklep internetowy sklep.zeptobox.pl. Będzie również dostępne takie usługi, które nie do końca są usługami, ale chodzi o to, żebyście mnie trochę wspomogli, a dzięki temu ja, poświęcając swój czas dla Was, właśnie rozwiążę Wam jakąś konkretną zagadkę, która u Was powstała, czyli konsultacja telefoniczna i konsultacja e-mail jest za symboliczne 50 zł, po prostu żeby coś było. Z miłą chęcią z Wami porozmawiam na jakiś jeden temat. Także zapraszam do tego sklepu i zapraszam na odcinek, mam nadzieję, który spowoduje, że urządzenia WattRouter będą w Waszych domach. Być może one również będą dostępne w tym sklepie. Na razie jest tam to, co po prostu mam i co jestem Wam w stanie od ręki wysłać. Zapraszam do sklepu i zapraszam do oglądania. Oczywiście mile widziane subskrypcje i łapki. W dzisiejszym odcinku chcę Wam pokazać stronę www interfejsu WattRouter M i pokazać Wam możliwości konfiguracji tegoż urządzenia. Urządzenie ma transformatory pomiarowe założone na każdej z faz, więc możemy rozliczać każdą z faz oddzielnie albo wszystkie razem. Urządzenie chcę Wam pokazać na konkretnym swoim przykładzie. To jest urządzenie WattRouter M w wersji Max. Miało na swoim wyposażeniu dwa wbudowane przekaźniki SSR nazwane tutaj jako Triac 1. Ja nazwałem go Boiler 1, bo można sobie nazwy nadawać. Triac 2, Boiler 2.
Tutaj przekaźnik 1 i przekaźnik 2 i dwa wyjścia do zewnętrznych przekaźników SSR. W moim przypadku używany jest tylko ten pierwszy SSR i nazwałem go boiler 80-litrowy. Więc te wyjścia są dowolnie konfigurowalne i mogą mieć przeznaczoną dowolną moc wyjściową, w zależności oczywiście od wytrzymałości tegoż przekaźnika bądź danego przekaźnika SSR. Z bajerów dodanych w ostatniej wersji jest właśnie ten wykres, którego możemy sobie tutaj dowolnie skonfigurować. On jest bardziej jako taki bajer. Ja na niego nie zwracam uwagi, no jest godzina w tej chwili 19:20, więc niestety no tutaj produkcji nie ma i szału nie ma. Widać tylko na poszczególnych fazach. To nie są napięcia, tylko prądy płynące na poszczególnych fazach. I te prądy się tutaj, jak widać, zmieniają, czyli ta moc wyjściowa się tutaj zmienia. I ten wykres jest budowany na podstawie tych czujników transformatorowych, current transformer tak zwany, CT. Jeżeli chodzi o wykresy, to mamy jeszcze wykresy kołowe zużycia na poszczególne dni. No niestety ta pamięć taka jest dosyć krótka, więc na każde dni można tylko zrobić 7 dni wstecz. Zużycie na poszczególnych fazach z fajnymi wykresami, to jest z wykresem wyprodukowania, nadmiaru energii. Na dole jest tutaj legenda, więc mamy, że na przykład wyprodukowano 3,92 kWh, natomiast nadmiar było 2 kWh. Niestety tutaj już z tych obecnych dni kwietnia nie jest tak pięknie jak w maju, w marcu, więc wygląda to zdecydowanie gorzej, ale jakby nie o tym tu mowa. Wykresy to wiadomo, tak samo tygodniowe, czyli podsumowanie z każdego tygodnia i możemy się znowu cofnąć tutaj tylko do tego 21 kwietnia. Natomiast w miesiącu mamy znowu miesięczne za cały miesiąc jakby, czyli te podsumowane w miesiącu. Na czerwono oczywiście zużycie w tej drogiej taryfie, na niebiesko zużycie w niskiej taryfie, czyli low tariff, i HT to jest high tariff, to jest z angielskiego, nie wiem, czy to nawet dobrze wypowiadam, ale nie o to tutaj chodzi. I tak samo mamy zużycia i produkcję w ostatnim roku, że tak powiem, czyli mamy tutaj kwiecień 2022, możemy się cofnąć do maja 2021 i tak jak tutaj na wykresach widzicie, nadmiar w każdym miesiącu i to, co wyprodukował falownik całkowicie. To, ile wyprodukował falownik, bierze się z tej pozycji tutaj, czyli musiałem podłączyć dodatkowe wejście.
Jest to dosyć skomplikowane urządzenie tak na pierwszy rzut oka, ale naprawdę jeżeli się wszystko już zaraz podłączy, pięknie to działa. I tak samo tutaj to jest w wyprodukowanych kilowatogodzinach, a tu jest zużycie w kilowatogodzinach. I tak samo mamy wykresy wyprodukowano, nadmiar, no to wiadomo, tych dwóch górnych dotyczy, własne zużycie to jest zielone, czyli to co jakby na zielono to jest to, co od razu zużywałem ze słońca. Zużycie HT to jest zużycie w tej droższej taryfie i tutaj, czyli to czerwonego powinno być jak najmniej, a tutaj jak widać, no niestety w tych miesiącach zimowych będzie jak najwięcej. I zużycie LT, czyli zużycie w niskiej taryfie i jak wiadomo, im jest tego zużycia w wysokiej taryfie, tym lepiej. A tu widać, że latem też ta autokonsumpcja idzie dosyć wysoka. To jest wszystko, jeśli chodzi o statystyki, ale to urządzenie nie było w sumie robione po to, żeby takie statystyki nam tutaj rysować. Nie o to w sumie chodzi. Najważniejsza jest konfiguracja. W ustawienia wejścia właśnie możemy sobie skonfigurować ten tak zwany current transformer. Jeżeli by się zdarzyła sytuacja taka, że mamy zamienione przewody, czyli na przykład kolejność faz jest inna, to możemy sobie to tutaj dowolnie zmienić. I tak samo jak jeżeli te current transformery, czyli te transformatory pomiarowe założymy odwrotnie, możemy sobie tutaj skonfigurować kierunek przepływu prądu. No jeśli je akurat tak jak tutaj widać, łatwiej mi było podłączyć jakby do góry nogami ten current transformer dla każdej fazy. Dlatego tutaj wybrałem, że kierunek przepływu prądu jest przeciwny do tego, co by wynikało z instrukcji obsługi, żeby prawidłowo zliczał mi zużycie jako zużycie, a produkcję jak produkcję. Urządzenie ma także wejścia tak zwane pomiarowe. Wiem, że w tej wersji chyba już nowej WattRoutera coś z tego zrezygnowali, czy zrobili je uniwersalnymi wejściami. Tu były konkretnie do liczników, do trzech liczników. Być może liczyli, że na trzy fazy, nie wiem, ale ja sobie to tutaj w tej chwili mam zrobione, że jest ten jeden licznik dwukierunkowy, tutaj mam zamontowany i 1000 impulsów na 1 kWh. Przesunięcie energii, no to oczywiście wskazanie tego licznika się tu wpisuję. Jeżeli się zakłada nowy licznik, to jest oczywiście 0, ale tak jak tu widzicie, w tym miejscu mam już tam 797 kWh, no bo właśnie nowe urządzenie włączyłem i to wyzerowałem i ono tu wtedy wskoczy, ta wartość podana tutaj. Natomiast jak klikniemy zerowanie, to doliczy. Natomiast tak jeszcze zobaczyłem, że źródło danych jest L1 plus L3, ale tak naprawdę mam tutaj produkcję L1, L2, L3 na tym liczniku zliczaną. Tych dwóch pozostałych nie mam podłączone, ale można sobie podłączyć.
Teraz zajmiemy się zakładką ustawienia wyjścia. No i tutaj mamy jakby najbardziej skomplikowane rzeczy. Otóż możliwości tej konfiguracji jest bardzo dużo, ale to, co jest najważniejsze dla Was, to jest to, że można mieć swoją etykietę, boiler 1, boiler 2, tak jak tu widzicie, LT to jest właśnie takie obejście problemu, że mi energetyka nie zezwoliła na podłączenie się do licznika. Rekuperator, bo tutaj mam podłączone jeszcze sterowanie rekuperatorem i boiler 80-litrowy, ten SSR2 nie jest używany. Dlaczego te triaki tutaj są jakby na żółto, a te na szaro? Na szaro są rzeczy nieużywane, czyli jakby wyjścia zależne od maksymalnej mocy są tylko tam, gdzie jest to żółte. To, gdzie jest to szare, jest nieużywane dla mocy związanej z mocą wyjściową. I czyli mam tutaj podłączony ten LT, ale on jest tylko używany w harmonogramach czasowych i tak samo rekuperator. Czyli nie ma wariantu, że jeśli jest na przykład jakaś tam moc, to ma ten rekuperator włączyć lub wyłączyć. Tylko te, które są na żółto. Wracamy do triaka 1, boiler 1 i teraz funkcja, jaką będzie pełnił, to może być właśnie, jeżeli to jest obciążenie rezystancyjne, tak jak w tym przypadku, czyli zwykła grzałka z termostatem, to zapinamy sobie, wybieramy opcję proporcjonalny. Proporcjonalny to znaczy, że moc, która będzie tutaj kierowana do tego urządzenia, będzie proporcjonalna do mocy, która nam się nadprodukuje. I priorytet tego, czyli dla przykładu mamy tutaj pierwszy priorytet na fazie L1, podłączona moc 2 kW i maksymalna moc, którą ma mi wysterowywać, to jest 2 kW. Dlaczego są dwie różne pozycje do podłączonej mocy i maksymalnej mocy? Bo na przykład możemy sobie podłączoną moc ustawić na 3 kW, ale maksymalną ma nam dawać 1,5 kW i on będzie przekaźnikiem SSR w ten sposób podawał mu, żeby wykorzystać tylko 50% jego mocy maksymalnej, tej na przykład grzałki, bo tak jest to możliwe. Tutaj w moim przypadku jest 2 kW i 2 kW i priorytet pierwszy. Boiler 2, czyli grzałka druga, też ma proporcjonalny, priorytet już jest drugi, zaraz Wam wytłumaczę, o co chodzi z tymi priorytetami. Faza pierwsza, podłączona moc 2 kW i maksymalna moc 2 kW. Na razie tym na dole się nie zajmujemy, bo to jest właśnie ten tryb jeszcze Kombi Watt, to jest następna fajna opcja w urządzeniu. Ale żebyście tutaj już nie byli mieszani, wracamy do tego priorytetu. Jeżeli mamy, powiedzmy, ze słońca, daje nam 1,5 kW naddatku do sieci. Nie chcemy go oddawać, powiedzmy. W ustawieniach to innych jeszcze jest, <laughs> więc zaraz Wam to powiem, w którym, postaram się. Więc ten naddatek, te 1,5 kW, który miał, normalnie by wychodziło, jest załączony według tego priorytetu właśnie, która z grzałek ma być pierwsza. Bo to może nie być grzałka, to może być jakieś oświetlenie, czy ładowanie samochodu elektrycznego. To mogą być różne rzeczy. I na której fazie, bo może być rozliczana każda faza oddzielnie i wszystkie fazy razem. Tak jak tutaj widzicie, boiler 80-litrowy ma takie same ustawienia, czyli jest proporcjonalny, priorytet jest pierwszy, ale na fazie L3. Czyli jeżeli będzie nadprodukcja na fazie L1, to faza L1 nam załączy proporcjonalnie boiler 1, a jeżeli ta produkcja będzie większa niż 2 kW, albo właśnie termostat od tego pierwszego boilera się wyłączy, czyli ta grzałka już nie będzie pobierać tych 2 kW, to dołącza nam się coś, co ma priorytet drugi, trzeci i kolejny i tak dalej. Czyli mamy wtedy priorytet drugi i kolejne kilowaty nam się będą dołączać. Czyli jeżeli będziemy mieli nadprodukcję na przykład 4 kW, to obydwa te bojlery będą się grzały, jeżeli na tej linii będzie 4 kW. Na linii L3 znowu jest oddzielnie i tutaj jest 1,5 kW, tu już następnego priorytetu nie ma, czyli nie ma następnego na fazie L3 nie ma, tylko jest pierwszy i tutaj jest podłączona moc 1,5 kW i maksymalna moc 1,5 kW, czyli 100% mocy, jeżeli da, to da 1,5 kW. Czyli jak widać, konfigurowanie tego urządzenia, jeżeli chodzi o harmonogram wyjść, te nowe urządzenia też mają 6, ale 6 wyjść SSR-owych zazwyczaj i 2 przekaźnikowe. Takie są w tej chwili inne troszkę te urządzenia. Niemniej jednak tu są dwa wbudowane, to nie ma znaczenia, czy one są wbudowane, czy nie, tylko tyle, czy są przekaźnikowe, czy nie. Jak tutaj bym wziął, że jest to priorytet na przykład na linii L3 trzeci, to ono się zrobi nam na żółto i to będzie oznaczało, że jeżeli 2 kW tutaj nadprodukcji będzie, plus 2 kW na następne będzie nadprodukcji, czyli 4 i jeszcze przekroczy, powiedzmy zrobi 5, to możemy sobie tutaj ustawić do, tu już funkcji nie możemy zmienić, bo to jest przekaźnik tylko i wyłącznie, to nie jest już SSR przekaźnik, tylko zwykły, taki mechaniczny, pstryk, pstryk, włącz, wyłącz. I dla niego ustawienia są troszkę inne, to znaczy podłączona moc, opóźnienie jest włączenia i opóźnienie wyłączenia. I to służy do tego, że wiadomo jest, że to będzie pływać, czyli że to będzie w opcji włącz, wyłącz, czyli jeżeli będziemy mieli tą podłączoną moc na skraju i nam się zmniejszy, to ile ma czekać? Właśnie, że tu jest napisane, że ma czekać 15 sekund, tak, na wyłączenie. Więc tutaj chodzi o to, żeby ten przekaźnik się co chwilę, powiedzmy, słońce wyjdzie i zajdzie, i żeby co chwilę pstryk, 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 pstryk nie robił, to sobie trzeba niestety tutaj wymyślić, że jest opóźnienie jakieś i na przykład przyjąć 15 sekund i wtedy nadprodukcja jest, to przekaźnikowe złącze się załączy, no i jeżeli tej nadprodukcji nie będzie, to będzie czekało aż 15 sekund na wyłączenie bądź ileś sekund na włączenie i dlatego tu przy przekaźniku jest wtedy możliwość tego włączenia bądź wyłączenia. Tutaj był oczywiście nieużywany. Jeżeli tu włączymy, że triak, bo triak wiadomo, że też może być urządzeniem przekaźnikowym, to wtedy wystarczy wybrać przekaźnik i te opcje dodatkowe nam się tutaj pojawiają. Jeżeli mamy proporcjonalne wykorzystanie, to proporcjonalnie będzie wykorzystywał tą nadprodukcję. Do każdego wyjścia można ustawić sobie harmonogramy czasowe. Harmonogramy czasowe to jest nic innego jak ograniczenie bądź wymuszenie działania danego wyjścia z tego urządzenia. I tak jak tutaj widzicie, w moim konkretnym przypadku jest to tak, że boiler ten pierwszy jest ograniczony w godzinach od 6 do 13, czyli ma w niego nie wpompowywać energii. Boiler drugi tak samo i w każdy dzień tygodnia, że to ma być. Natomiast znowu przekaźnik pierwszy, czyli wskaźnik niskiej taryfy, jest wymuszony od 0 godziny do 6, bo te zegary trzeba robić z tym uwzględnieniem, że ostatni zegar jest do 23:59, czyli pierwszy musi być od zerowej. Czyli mamy wymuszone działanie od zerowej do godziny 0 do 6 we wszystkie dni tygodnia. Wymuszone od 13 do 15, bo w tych godzinach jest właśnie ta niska taryfa i później od 22 do godziny 23:59, czyli do północy. I to się w kółko codziennie powtarza. I to jest, tym przekaźnikiem włączam sobie wejście niskiej taryfy, które powinno być normalnie podłączone pod licznik i to licznik idealnie co do sekundy powinien wskazywać. No niestety tutaj jak się nam troszkę godzina rozjedzie, no to troszkę nie będziemy dokładnie celować w to, ale możemy zawsze opóźnić sobie, czyli jakby przyspieszyć wyłączanie tej nocnej taryfy w tym urządzeniu. To ta niska taryfa jest potrzebna do działania właśnie świetnej funkcji, która się nazywa KombiWatt i wytłumaczę Wam to na samym końcu, co to jest za funkcja KombiWatt. Także harmonogramy myślę, że są dosyć zrozumiałe i tak samo tutaj mam wymuszone działanie na przykład boilera, że boiler ma pomiędzy 4 a 6 100% mocy. Oczywiście w boilerze jest również termostat, więc on się wyłączy wcześniej. Jak się wyłączy wcześniej, to nic się nie stanie. Natomiast od czwartej ma już grzać wodę w bojlerze do 6, żeby na rano zawsze była ciepła, niezależnie od tego, czy to jest zima, czy lato. I tak samo pomiędzy 22 a 24 Też ma być 100% mocy, czyli ma się grzać i pomiędzy 13 a 15 100% mocy ma się włączyć, czyli też grzać. Czyli ten boiler 80 jest boilerem tak jakby u mnie najbliższym kranom i przez to ta woda zawsze tam w nim ma być ciepła, w tych pozostałych dwóch boilerach najważniejsze, aby nie była po prostu zimna. Mamy jeszcze coś takiego jak inne ustawienia. I w tych innych ustawieniach oczywiście mamy właśnie sposób sterowania, to co powiedziałem, czyli że każda faza oddzielnie oraz coś takiego jak margines mocy, czyli każda faza oddzielnie, to jeżeli nie jesteśmy pewni, czy na liczniku jest bilansowanie międzyfazowe, chociaż powinno być, bo ustawa to gwarantuje, ale jeżeli chcemy obciążać każdą fazę oddzielnie, na przykład, bo na jednej fazie tylko nam to napięcie zbyt mocno rośnie, a na pozostałych nie, to sobie rozdzielamy tak jak tu w moim przypadku, każda faza oddzielnie, bo jak tam zauważyliście, na fazie pierwszej i trzeciej mam tylko największe problemy z tym zbyt wysokim napięciem. I tutaj zaznaczamy sobie margines mocy. Margines mocy ja mam ustawiony z minusem, czyli minus 0,5 kW, czyli to oznacza, że zawsze będzie oddawać do sieci pół kilowata, a wszystko co powyżej dopiero ma mi pompować w te wyjścia. Tak, żebyście rozumieli, czyli minus 0,5 spowoduje, wpisanie z minusem, spowoduje, że dopiero gdy do sieci oddajemy pół kilowata, więcej niż pół kilowata, to dopiero te obciążenia będą się załączać. Można oczywiście sobie ustawić swój dowolny limit. I teraz częstotliwość PWM, no to też dodali w ostatnich tutaj wersjach. Chodzi o to, że niektóre przekaźniki SSR nie umieją z taką dużą częstotliwością pracować, chociaż 10 kHz to nie jest dużo. Natomiast można sobie to wtedy obniżyć. Wewnętrzne źródło DC to tu jest tak dodane, bo w tym akurat moim nie ma wyjścia 12 V, jest tylko 5V do właśnie sterowania przekaźników SSR. Tutaj takie opcje jak test wyjściowy blokuje sterowanie, bo jak pamiętacie, na zakładce ustawienia wyjścia mamy test i ten test po wciśnięciu standardowo zostawia włączone tylko to wyjście. Czyli jeżeli teraz na przykład kliknę sobie na test, to w tym momencie na pierwszej fazie, zobaczcie, 2 kW się pojawiło i tu testujemy, czy wszystko się zgadza, czyli moc obciążenia założona jest 2 kW, minus 2 kW się zrobiło. Jeżeli ten test wyłączę, to z powrotem tutaj się zrobi. To się dzieje na żywo. Naprawdę w tej chwili ta grzałka się włączyła i ona sobie chwilę działała. To jest właśnie taki szybki test, czy to obciążenie i ta maksymalna moc działa. Czyli dla przykładu, jeżeli tutaj zrobię maksymalna moc 1 kW, I zrobimy test. Nie wiem, czy bez zapisania to nam przyjmie. Nie, 2 kW od razu leci, więc byśmy musieli to zapisać. A specjalnie dla Was zapiszę. Więc mamy 1 kW moc maksymalną i podłączoną moc. Jeżeli klikniemy teraz na test, to zobaczcie, że nam się zrobi 1 kW obciążenia i tutaj moc na fazie L1 1 kW. Tak pięknie przekaźniki SSR to tutaj regulują. Więc w innych ustawieniach właśnie test wyjściowy blokuje sterowanie, to znaczy, że jeżeli jakieś inne warunki by tutaj były, chyba nawet rekuperator tutaj był, jeszcze raz klikniemy, tak, rekuperator widzicie, jak tutaj gaśnie, czyli w tym momencie przestaje działać. Jeżeli go test zakończymy, on tutaj będzie nam cały z powrotem się włączy, natomiast jeżeli w tych innych ustawieniach test wyjściowy blokuje sterowanie wyłączymy, to w tym momencie prawdopodobnie nie będzie się tutaj już to blokowało. Tej funkcji akurat nie używam, jest mi to mało potrzebne. I ustawienia sieciowe, no to wiemy, adres IP w sieci swojej prywatnej, tak, maska, brama, DNS-y, tu jest MAC adres jeszcze. Ustawienia takie jak właśnie co ma się pierwsze po otwarciu strony, tutaj ja mam zrobione, że statystyki i co w tych statystykach ma się otwierać, ja akurat mam wykres w czasie rzeczywistym. Ustawienia daty i godziny, to myślę, że jest zrozumiałe, żeby synchronizować czas z serwerem czasu lub z klientem. Chłodzenie to tutaj ustawienie wentylatora. On niestety przez to, że są te dwa triaki wbudowane, niestety się grzeje i musiałem to urządzenie zamontować poza skrzynką bezpieczników. To trochę nieładnie wygląda. A tutaj jak widzimy już się odlicza czas do kombiwat, o którym Wam zaraz właśnie powiem, co się wydarzy. Lokalizację geograficzną, jeżeli tutaj sobie wprowadzimy, no to prawidłowo będzie dla naszej długości i szerokości geograficznej wiedział, kiedy jest wschód słońca, tak? Czyli kombiwat, zerowanie licznika właśnie o wschodzie słońca i wtedy będzie zawsze wiadomo, kiedy ten wschód słońca jest, dzięki tej długości i szerokości geograficznej. No i teraz o co chodzi z tym kombiwatem? Kombiwat jest potrzebny nam do tego, aby dostarczyć podłączonym do wyjścia urządzeniom określoną z góry ilość kilowatogodzin. Ale warunek jest taki, że oprócz odliczenia tego czasu do aktywacji kombiwat musi istnieć tak zwana niska taryfa. Czyli jeżeli mamy taryfę nocną, to w tym momencie odpali nam się, uruchomi ta zasada kombiwat, której specjalnie pominąłem tłumaczenie przy ustawieniu wyjścia.
Jak można zauważyć, ja tutaj mam wpisane kombi watt 5 kWh dla bojlera 1, 5 kWh dla kombi watt dla bojlera 2 i 15,5 kWh dla bojlera 80 litrów. I teraz na czym to polega? Na tym, że chcę, aby niezależnie od tego, ile ze słońca w ciągu dnia ten bojler 1, bojler 2 i bojler 80 litrów dostał tej energii, to żeby na pewno zawsze doładował się 5 kWh, 5, a tu 15,5. I tak jak tutaj widzicie po lewej stronie, dostarczonej energii w dniu dzisiejszym konkretnie było 1,5 kWh, dla bojlera 2 było 0,01 kWh i dla bojlera 80-litrowego było 12,35 kWh. Tyle było energii dostarczonej do tego bojlera. I teraz co ja chcę? Jeżeli jest lato, to właśnie już w dzień dopompowało tutaj tyle energii, że wszystko jest świetnie. Natomiast w momencie, kiedy jest zima i tej energii tu w ciągu dnia się nie dopompuje, no a ja bym chciał jednak, żeby myć się w ciepłej wodzie, a nie zimnej, więc przez to obliczyłem sobie, że potrzebuję 15,5 kWh na dzień, żeby w taryfie nocnej, wtedy kiedy już nikt nie będzie korzystał z tego prądu, żeby sobie mimo wszystko do tego bojlera weszło 15,5 kWh, a do tych bojlerów po 5. To są te wstępne bojlery, to jest ten już, który na końcu wychodzi. Oczywiście latem te rzeczy to tutaj są dużo wyższe. Czyli inaczej mówiąc, więcej tych kilowatogodzin tu się wpompuje ze słońca. Także taki jest sprytny ten kombiwat i on tutaj ma granicę oczywiście zadziałania, jak widzicie, 0,01 kW, a tutaj nam jeszcze na tej jednej fazie niedobitek nam tutaj coś tam produkuje jakieś śladowe ilości, czyli 10-20 watów, jak widzicie, więc ten kombiwat nam się tu restartuje ponownie. Mam ustawione 60 sekund, więc nam odlicza od 60 sekund, czyli jest produkcja większa jak 0,1, czyli 0,2 się pojawi, no to w tym momencie znowu 60 sekund będzie lecieć. Tak czy inaczej, kombiwat aktywny się nie zrobi, dopóki nam się nie zaświeci, że jest niska taryfa, czyli po 22. I ten kombiwat właśnie do tego służy. Także jak dla mnie jest to urządzenie idealne, niestety nie z idealną ceną.
Natomiast na pewno, jeżeli mamy fotowoltaikę, nieważne czy on-gridową, czy off-gridową, możemy sobie to urządzenie sprytnie wykorzystać właśnie na to, co ma być, ile ma być tego wtłoczone, jakie są minima i tak dalej, i tak dalej. W ten sposób to będzie nam działać. Tyle o tym urządzeniu. Pytajcie się w komentarzach, co tam chcecie jeszcze o tym urządzeniu wiedzieć i być może jakieś są wątpliwości, o których nie wspomniałem. To zapraszam do komentowania i oczywiście proszę o subskrypcję. To naprawdę motywuje. Dzięki serdeczne.